Przed kamerą turnieju Smoka trener drużyny Akademii Piłkarskiej Sanok. Gorąco i serdecznie witamy na turnieju Smoka rocznika dwa tysiące piętnaście w Krakowie.
Witam serdecznie.
Trenerze, wszystkiego najlepszego, zaległe, ponieważ z tego, co udało się ustalić, w zeszłym roku obchodziliście dziesięciolecie istnienia.
Tak, dokładnie. Akademia Piłkarska Sanok działa już dziesięć lat. Szkolimy obecnie grupę ponad dwustu zawodników w jedenastu grupach. Trzy nasze drużyny grają w najwyższych rozgrywkach wojewódzkich.
Najmłodszy i najstarszy rocznik.
Najmłodszych zawodników mamy już czteroletnich, natomiast najstarszych mamy już siedemnastolatków, którzy stawiają pierwsze kroki już w drużynie seniorskiej, którą też ja prowadzę.
Czyli wniosek z tego prosty, trzeba porozmawiać z organizatorem turnieju Smoka, aby kolejne edycje były już dla czterolatków.
Dokładnie. <laughs> Chętnie przyjedziemy.
Trenerze, odnośnie właśnie przyjazdów na turniej Smoka, co sprawia, że można powiedzieć notorycznie wręcz pojawiacie się jako Akademia Piłkarska Sanok w Krakowie?
Tak, to prawda. Często bywamy na turnieju Smoka, bo jest to fajne wydarzenie. Gramy na bardzo fajnej hali w Piaskach Wielkich. No zawsze wszystko jest dopięte na ostatni guzik, fajna atmosfera, więc bardzo chętnie tu co roku przyjeżdżamy, a nawet kilka razy w roku.
Czy bywacie również, proszę tutaj uchylić rąbka tajemnicy, na turniejach trawiastych?
No nasza drużyna, ta, która ja prowadzę, jestem tutaj w tym roku, no my głównie gramy na trawie, tak naprawdę my sali w ciągu roku nie widzimy. Chłopaki trenują i dziewczyny trenują dwanaście miesięcy w roku na zewnątrz, na trawie syntetycznej. Natomiast no, na hali w ogóle nie gramy, więc jest to nasz, dla nas jakiś tam dodatkowy aspekt treningowy, coś innego, odskocznia od codzienności. No i przy okazji zwiedzenie Krakowa. Zawsze idziemy na jakiś mecz, czy Wisły, czy Cracovii. No być może w następnym roku pójdziemy na Wieczystą. <laughs>
Trenerze, wspomnieliśmy na początku o dziesięcioleciu istnienia. W tym roku dziesięciolecie działalności obchodzi turniej Smoka. Czego zatem trener życzyłby turniejowi Smoka z okazji właśnie tak pięknej okrągłej rocznicy?
No to super, czyli nasze, nasze dziesięciolecie jakby się pokrywają, prawie że. No życzę dalszego super rozwoju organizacji, coraz lepszych drużyn. Być może zawitają tutaj drużyny gdzieś bardziej z Europy.
Wejdę słowo, trenerze, mamy nawet drużyny z Indii, były w zeszłym roku i teraz już w turnieju, na turniej czerwcowy są na pewno zapowiedziane i wybierają się z dalekich Indii do Krakowa.
No i super, i tego turniejowi życzę, żeby pojawiały się tu jak najbardziej w cudzysłowie egzotyczne drużyny, nowe, do których my też jakoś nie mamy dostępu, a spotkamy się tutaj na turnieju Smoka.
Wszystkiego dobrego, dziękujemy za wizytę przed kamerą turnieju Smoka i do zobaczenia na kolejnych edycjach.
Bardzo dziękuję, do zobaczenia.
No i pięknie.